To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Bracia i siostry, bardzo bliskie są nam słowa z Księgi Rodzaju, które Bóg skierował do Abrama. Wyjdź z ziemi egipskiej, wyjdź z twojej ziemi rodzinnej, z domu twego ojca do kraju, który ci ukażę. Każdy z nas wyszedł z domu rodzinnego, z ojczyzny, z ojcowizny. Nie wyszedł z powodu poznania świata, ale z powodu biedy, szukając pracy, szukając zarobku, możliwości przeżycia, utrzymania rodziny. Nikt tu nie przyjechał na wczasy, ale do ciężkiej pracy. I nieraz patrzę na młode niewiasty, chociaż mają męża i dzieci małe, to jak po kilku miesiącach od razu już widać smutne twarze, brak uśmiechu, chwyta depresja. I to z tęsknoty za ojczyzną, z tęsknoty za domem, ojcowizną. Bo zawsze miłe w sercu będą i te wiejskie drogi, i kaczeńce na łące, i te drzewa w górę rosnące, i te krzaki przy drogach. Wszystko jakieś swoje, własne. I dlatego ta tęsknota za krajem ojczystym, za pięknymi krajobrazami, a cóż dopiero powiedzieć za ludźmi, z którymi razem chodziliśmy do szkoły i na wagary, i w piłkę grać, i po mieście chodzić w czasie odpustu. Tęsknota za tymi, którzy kochają najbardziej, za rodzicami. Dopóki są rodzice, jeździ się do domu. Zawsze człowiek będzie z radością wracał do domu, bo tam wie, że go ktoś czeka, kto kocha, kto jest bardzo bliski. Dla dzieci najbliższy zawsze jest ojciec i matka. Zawsze najbliżsi są rodzice.
Gdy zabraknie rodziców, zabraknie domu. Wtedy człowiek już nie chce jeździć. Wszystko mu jedno, czy pojedzie do Afryki, czy do Skandynawii, czy do Azji. To już takie kulturoznawcze, bez doświadczenia i przeżycia, sama ciekawość. Ale do domu się jedzie z miłością i napełniony się zostaje miłością. To jest wyjątkowa bliskość i dlatego też czci ojca swego i matkę swoją. To przykazanie ciągle obowiązuje. To jest coś więcej niż tylko okazanie szacunku, czci, ale to jest coś więcej niż nawet miłość. Tego nie da się wyrazić, co czuje serce rodziców na widok dziecka. Niezależnie, czy ono jest małe, czy duże, czy jest bogate, czy bezdomne na ulicy, czy w więzieniu, czy na wolności. Serce rodziców przeżywa to mocno. Ta bliskość jest zawsze ujmująca za serce. I dla dziecka też bycie jedno z rodzicami jest czymś wspaniałym, jest jednym oddechem. Bo wiesz, że nikt nie zna cię tak jak rodzice. Twoja matka zna twój oddech, bicie twego serca, twoje marzenia, sekrety wzrastania. Wszystko ci może opowiedzieć. I dlatego nie da się zapomnieć o domu rodzinnym. Nie da się tęsknić tak normalnie, obojętnie, ale tęskni się całym sercem. Znam wypowiedzi starszych ludzi, gdy jeździłem w młodych latach kapłańskich do Francji. Babcie Polki, które miały około 90 lat, opowiadały o Polsce, jak było przed wojną. I one myślały, że dzisiaj też tak jest. I jedno pragnienie, proszę księdza, chciałabym zostać pochowana w ziemi ojczystej. To jedyne pragnienie, jakie zostało. Do ziemi ojczystej. Bracia i siostry, i wiem, że i wasze serca tęsknią za ziemią ojczystą, za domem rodzinnym, za ojcowizną, za przyjaciółmi, koleżankami, kolegami. Tego nie da się ukryć.
Opuścić ziemię ojczystą jest trudnym wyborem, a Pan Bóg zażądał od Abrama: wyjdź z twojej ziemi rodzinnej, z domu twego ojca, do kraju, który ci ukażę, do nieznajomego kraju. I zobacz, zaufał Jezus, zaufał Abram Bogu. Zostawił dom rodzinny i poszedł. Owo posłuszeństwo, czy nie ściska nam serce? Jak bliski jest to tekst każdemu z nas. Posłuszny Bogu Abram idzie do tego nieznajomego kraju, a Bóg mu błogosławi. Uczynię bowiem z ciebie wielki naród, będę ci błogosławił, imię twoje rozsławię. Bracia i siostry, i my też pielgrzymujemy. I w tej pielgrzymce nieraz spotykamy się z trudnościami. Nieraz jakaś choroba przyjdzie, rozstanie z bliskimi poprzez śmierć, inne jeszcze wydarzenia losowe. I słowa świętego apostoła do Tymoteusza: weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii. To jest też wezwanie skierowane do nas. Mamy wziąć udział w trudnościach i w przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii według danej mocy Boga, który nas wybawił i wezwał świętym wezwaniem, abyśmy za Nim szli i Go naśladowali. On rzucił światło przez Ewangelię, żebyśmy w chwilach depresji, załamania, smutku i choroby nie poddawali się, ale tak jak On, po każdym upadku powstawał i dźwigał krzyż do końca, aż zawisnął na krzyżu, aż spełnił wolę Ojca do końca. Jezus posłuszny Ojcu, a my czy zawsze słuchamy Ojca Niebieskiego? Trudno nam nieraz, siły opadają, kondycja słaba. A cóż dopiero, kiedy od Niego się odwrócimy i żyjemy, jakby Go nie było, na własną kartę, na własny rachunek.
I dlatego ten Jezus z dzisiejszej Ewangelii chce nas wyprowadzić na górę, na górę Tabor, by nam pokazać swoje bóstwo. Apostołowie Piotr, Jakub i Jan szli za Jezusem. Cóż tam na górze, nikt nie mieszka. Po co? Do kogo będziesz przemawiał? A Jezus szedł. Szedł, bo chciał się pomodlić w cichości z Ojcem porozmawiać. Zabrał ich. I w pewnym momencie ukazał się obłok. Tak jak w Starym Testamencie Bóg ukazywał się w obłoku, aby naród izraelski szedł do ziemi obiecanej. Tak tutaj z tego obłoku przemówił głos. To jest Syn mój umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Po co Bóg Ojciec przemawia w ten sposób? A może po to, żeby umocnić tych apostołów Piotra, Jakuba i Jana, którzy zawsze byli przy Jezusie, którzy patrzyli na wszystkie Jego cuda, którzy wysłuchali wszystkich nauk, żeby uwierzyli. Bo ciężko było im uwierzyć, że ten Syn Boży umrze na krzyżu. Myśleli sobie po ludzku: Ojcze, jeżeli kocha swojego Syna, to on nie może zginąć jak zbrodniarz. To nie może, nigdy na ciebie to nie przyjdzie. Tak myśleli po ludzku, jak my nieraz wobec cierpienia mówimy. Takie same słowa kierujemy do Boga. I wiemy, że to objawienie się na tej górze przemienienia za bardzo nie umocniło tych apostołów. Jeszcze kiepska była ich wiara. Bo gdy przyszło cierpienie i Pan Jezus zawisł na krzyżu, gdzie oni byli? Uciekli, bo wszyscy się bali, że z nimi się też tak stanie. I dlatego ta dzisiejsza scena przemienienia ma nam otworzyć oczy, bo my wiemy, że Jezus już umarł na krzyżu za nasze grzechy, bo my wiemy, że został złożony w grobie, ale wiemy też, że po 3 dniach zmartwychwstał i żyje, ukazywał się apostołom i wszystkim. I dlatego nam przyświeca nadzieja zmartwychwstania. Wiemy, że śmierć nie jest końcem wszystkiego, że nie trzeba wyrywać sobie włosów z głowy, że nie trzeba wpadać w rozpacz.
Bo jest zmartwychwstanie i życie. I dlatego też inaczej, z szerszą perspektywą patrzymy na te wydarzenia i projektujemy swoje życie. Przyjmując również odważnie śmierć, skoro ona jest tylko przejściem z doczesności do wieczności. Bracia i siostry, Jezus chce nas przeprowadzić. Jeżeli będziemy Go naprawdę słuchać, tego umiłowanego Syna Bożego, On nas naprawdę przeprowadzi. Przeprowadzi nas przez te chwile trudne, niezrozumiałe dla nas, które dalej zostaną tajemnicą. Bracia i siostry, jeżeli pójdziemy z Nim, będziemy szli z Bożym błogosławieństwem. Zjednoczeni ze Synem Bożym możemy odnieść zwycięstwo. Na pewno odniesiemy zwycięstwo, bo On chce być z nami. Bracia i siostry, przypomnijcie sobie, kiedy byłaś młoda i piękna i twój wybraniec taki przystojny, poszliście do rodziców, klęknęliście przed nimi: tato, mamo, pobłogosław nas. To był niezwykły moment. On niby taki przystojny, dostojny, a tymczasem w oczach miał łzy jak niemowlak. Ona po pięknym, drogim makijażu nie zapłacze, a tymczasem ciurkiem leciały jej łzy. Bez wzruszenia, bez serca nie przeżywa się tej godziny. Pójść do kościoła, aby ślubować sobie wzajemnie miłość, wierność, uczciwość małżeńską, ale z błogosławieństwem najbliższych, czyli rodziców. Tego się nie zapomina. I Jezus też chce, abyśmy byli tak blisko, abyśmy wsłuchiwali się w Niego, abyśmy to błogosławieństwo, które daje nam w każdej mszy świętej, rozsyłając nas do swoich domów, przyjmowali z taką samą miłością i z taką wiarą, że nic nam nie grozi. Skoro On jest z nami, On nas przeprowadzi, On nam pobłogosławi.
Do jednego z kardynałów przyszło taka młoda para zaprosić go na ślub. Czy ksiądz kardynał by nam udzielił ślubu, bo się kochamy. Zaczęła się rozmowa. Kardynał się zorientował, że oni nic nie wiedzą ani o Kościele, ani o Jezusie, ani o sakramencie małżeństwa. Przychodzą, zapraszają go, czy on przyjdzie, ale nic nie wiedzą. I po rozmowie mówi: dobrze, ja wam chętnie udzielę tego sakramentu, skoro prosicie, ale najpierw musimy się razem przygotować. Będziecie przez kilka miesięcy przychodzić do mnie przynajmniej raz w tygodniu. Będziemy omawiać sobie tematy, żebyście poznali Boga. Bo wy nie znacie Boga. Nic nie wiecie o Kościele. Chociaż przyjęliście chrzest i chcecie ślub, ale wy nic nie wiecie. I dlatego też jak przerobimy ten katechizm, poznacie, to ja wam chętnie udzielę błogosławieństwa. Tak, bracia i siostry. I dzisiaj jest podobnie, kiedy młodzi przychodzą, często nie umią nawet pacierza, ani Ojcze Nasz, ani zdrowaś, bo ostatni raz modlili się 20 lat temu i wszystko zapomnieli. Niby wszędzie mówią, że są wierzący, bo ochrzczoni, ale jeżeli się kogoś kocha, to się z nim rozmawia. Jeżeli kocham Boga, to modlę się, bo modlitwa jest rozmowa z Bogiem. I dlatego też narzeczeni nie wystarczy, że będą do siebie gruchać, będą godzinami siedzieć przy tej kawie, choć już ją dawno wypili. Ciągle im braku tego czasu, ciągle niedosyt. A z Bogiem? Czy my Go słuchamy? Nieraz patrzę, jak ludzie słuchają prezydenta, szczęki im opadają, są zdziwieni, że z głowy mówi. Nieraz patrzę, jak wsłuchują się w głos żelaznej kanclerz, która owija wszystkich znanych polityków wobec maleńkiego paluszka. Nieraz patrzę, jak słuchają różnych prezesów, sekretarza generalnego NATO, prezydenta Unii Europejskiej. I co z tego? Żaden z nich nie zaprowadzi nas do Królestwa Niebieskiego. Czy słuchamy Jezusa? Słuchamy wszystkich innych oprócz Jezusa. I dlatego ta dzisiejsza Ewangelia mówi to, co jest najważniejsze, czego nie wolno nam zapomnieć, przeoczyć.
To jest mój Syn umiłowany, czyli ten, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Czy my naprawdę słuchamy Jezusa? Czy żyjemy tak, jak Jezus tego pragnie, jak nas poucza w swojej świętej Ewangelii? I bracia i siostry, dobrze, że jest ten czas, że Jezus nas wyprowadza na górę. Apostołowie nie mieli lekko, może byli zdyszani, może nie mieli odpowiedniego obuwia, choć może wtedy w boso się szło, ale były kamienie, można było się przeciąć przecież, nie? O kamień. A jednak szli. I my też. Musimy się uzbroić w cierpliwość. Musimy też podjąć ten trud, by przeciwstawić się trudnościom dnia codziennego i żyć w obecności i bliskości Jezusa, który zawsze chce nam błogosławić, abyśmy szli i owoc przynosili. Amen.